Rudolph, Rudolph, Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose.
Siemanko, z tej strony Costa. Dzisiaj wchodząc do launchera World of Tanks zobaczyłem ofertę specjalną Tajemniczy Mikołaj. I chcę wam mniej więcej wytłumaczyć, o co w tej ofercie chodzi. No myślałem, że po prostu będzie tam coś pisało o prezentach, tak? Że jakieś prezenty dostaniemy. I no troszkę jest w tym prawdy, ale musimy za to zapłacić. I mniej więcej wytłumaczę, jak to działa, tak? Czyli odwiedź naszą stronę, specjalną świąteczną stronę, wchodzimy na nią. Kliknijcie na Zostań tajemniczym Mikołajem, aby podarować prezent losowemu graczowi. Poczekajcie chwilę, a wy również dostaniecie prezent od innego gracza, który bierze udział w tym wydarzeniu. No, nic tu nie pisze, że trzeba zapłacić realną gotówką, co trzeba zrobić. I na potrzeby materiału ja trochę zapłacę, żeby wam pokazać, co tam można dostać. Po zakończeniu wydarzenia każdy uczestnik otrzyma specjalny medal. Medal pamiątkowy, no taki dostaniecie, jak tam zabulicie, tak? Tu jest film, ale pewnie nie w języku polskim, więc sobie go podaruję. I teraz tak, to mogę chyba zamknąć. Aha, i to jeszcze trwa od 10 rano w czwartek, 17 grudnia. Pewnie myślę, że do końca tego roku się to zakończy, tak? Tam do Wigilii pewnie. I jesteśmy na tej stronie, zobaczcie, ładna grafika. Dawaj i otrzymuj prezenty. I jak widzicie, mamy taki suwak, możemy sobie wybierać ilość prezentów. No, jak ktoś jest bogaty, da komuś 25 prezentów i całkowity koszt, tu macie koszt, tak? 107 zł. Ja tak sobie testowo jeden prezent komuś wyślę. I tyle, ile prezentów wyślemy, tyle dostaniemy. Jeszcze taka informacja, przybliżony czas oczekiwania na prezent to 1 minuta. Mikołajów już jest, no, jedyne 20 600. Dużo jest graczy w wocie, tam kilka milionów, a jedynie tyle graczy się zdecydowało. No, myślę pewnie, że zraziło ich koszt tych prezentów, no 4 zł. I jeszcze co możemy dostać? Chwileczkę. Uczestnicy mogą otrzymać złoto, materiały eksploatacyjne, konto premium, a nawet pojazd premium, co z pewnością wywoła szeroki uśmiech. Pamiętaj, im więcej prezentów wyślesz, tym więcej dostaniesz ich w zamian. No właśnie. Wszystko fajne oprócz tych materiałów eksploatacyjnych. One mnie nie kręcą. I tyle. I teraz słuchajcie, Costa z pieniążków z YouTube'a zakupi taki jeden prezent, czyli ja dostaję wypłatę przez PayPala, słuchajcie. Ładowanie mamy. Ja to mam trochę pieniędzy jeszcze, to spokojnie powinno wszystko zadziałać. I tutaj postanowiłem to nagrać, bo jestem ciekaw, co mi tam wylosuje. To jest komputer prywatny. No jak widzicie, kwota 4,28. Opis przedmiotu Secret Santa. Zaloguj się.
Reindeer loved him as they shouted out with glee.
I zapłać teraz.
Ruddy the red-nosed reindeer You'll go down in history.
I uwaga, co się stało się? Dziękujemy, twój zakup zakończył się powodzeniem. Zostań tajnym Mikołajem, aha. I teraz chyba komu mamy wysłać ten prezent, tak? Odwiedź naszą specjalną stronę na tajnym Mikołaju. Chyba tutaj, tak? World of Tanks. Wyślij podarunek. No i teraz mamy czekać, czy jak?
Then one
Teraz chyba czekamy, mi się zdaje, bo już go wysłałem.
Santa came to say,
No i poczekamy minutę. O, uwaga, słuchajcie, mamy coś tutaj, informację. No nie minęła minuta, myślę, że minimum 2 minuty minęły. Chociaż pewnie tam materiał uciąłem, tak, więc mieliście tak zwanego timelapsa. Ale uwaga, klikniemy to.
You'll go down in history.
No i co? Gratulacje, jesteś teraz tajnym Mikołajem. Kiedy wydarzenie dobiegnie końca, czyli jak wyczytałem troszkę tam pomiędzy linijkami 4 stycznia zakończy się to wydarzenie, otrzymasz za to specjalny medal. No ale kurka, gdzie jest mój prezent? Halo, halo. Może muszę do WOTA wejść, słuchajcie.
Reindeer
Mi się zdaje, że muszę do WOTA wejść.
and if you ever
Więc teraz wejdę do WOTA. A więc wchodzimy do mojego konta, czy też do mojego garażu. Nie wiem, może jakaś animacja będzie. Kurczę, nie wiem czego się spodziewać. Tam nie jest też jasno wyjaśnione, jak ten prezent dostaniemy. Po prostu po minucie go dostaniemy. Plus minus, tak? Średni czas oczekiwania. Tak tam pisało. Na stronie nic się nie pojawiało, więc może w samym garażu ujrzymy nasz prezent. Oj, chyba wiem co dostałem, słuchajcie.
guide my sleigh tonight.
Tak. 100 golda dostałem za 4 złote. Gratulacje, jesteś teraz tajnym Mikołajem. Kiedy wydarzenie dobiegnie końca, otrzymasz za to specjalny medal. Specjalny medal, czyli ja to dostanę 4 stycznia, ponieważ kończy się wtedy to wydarzenie. Gratulacje, tajny Mikołaj przyniósł ci podarunek. 100 sztuk złota i do tego duży zestaw naprawczy. Nie wiem, ile jest warte 100 sztuk złota. 100 golda kosztuje złoty 80. Tak, złoty 80, czyli ja kupiłem 100 golda za 4 złote. No, czyli mi się średnio opłacało, ponieważ te zestawy naprawcze, no co mi dadzą? Nic. Ja je sprzedam je pewnie, jeżeli nie są za pół ceny. Za pół ceny są, no to dupa. To sprzedam je dopiero za miesiąc.
No, ale jak widzieliście, tam można też wygrać pojazdy premium, konto premium, tak? Ale pewnie w mniejszym stopniu. Jeżeli też wysłaliście komuś prezent w cudzysłowie, pochwalcie się w komentarzach, co tam dostaliście w zamian. No ja jestem średnio zadowolony, ale sami wiecie, to jest taki troszkę hazard, myślę, ponieważ no wydałem pieniądze, a nie wiadomo do końca to, co dostaniemy, a teraz już przynajmniej wiecie, na jakiej zasadzie to działa. Więc dzięki za obejrzenie i cześć.